Siema, jestem Dratwa, witam was w kolejnym odcinku z Pokemon Fire Redu. Nasz skład wygląda obecnie tak, że mamy Vaporeona, Beedrilla, Pikachu, Sigmę, czyli naszego Digletta, Charmeleona oraz Kadabrę. Dzisiaj idziemy na Team Rocket. Może pierw tutaj wejdźmy. W ostatnim odcinku zdobyliśmy nową odznakę od Eriki, to już jest nasza czwarta odznaka. I co? Pilnuję tego plakatu. Spadaj, bo oberwiesz. Bez takiej agresji, gościu. No, na razie nie mamy tutaj zbytnio ataku. Raticate pokonany. Nie zmieniajmy. Pokonany. Kryjówka zespołu R mogła zostać odkryta. Lepiej powiem szefowi. Okej, przełącznik za plakatem. Wciśnijmy go. Jesteśmy w kryjówce zespołu R. I po kolei... O Jezu, nie warczenie. Po kolei będziemy ich pokonywać. Piętrami oczywiście. Nie zmieniajmy Pokemonów, po co? Ich Pokemony są tak słabe, że myślę, że na spokojnie po kolei będą dawać radę moje Pokemony. A jak padną, to padną. Co tutaj mamy? Okej, tutaj coś zrobiliśmy. Teraz tutaj. Drowsy. Jest super pokonany. Aj. To Beedrill. Okej, tutaj już nic nie mamy. Jedziemy w dół. Okej, pokonany jeden. Pokonany drugi. Trzeci i czwarty jeszcze. No i super. Atak staje się silniejszy zawsze, gdy zamiast strzały nicią.
Okej. Lecimy tu. Pozbierajmy te pokebole. Tutaj trzeba niestety powoli. Okej. Teraz możemy wejść tu. To jest tutaj na dół. Tutaj. Tutaj. I okej, teraz idziemy tutaj do góry. Ratata. Pokonany. Nie zmieniajmy. Z jednym HP i tak zbytnio nic nie zrobimy. A Sigma, wchódź. W sumie mogę zmienić teraz Pokemona, bo Pikachu ma dosyć level spory. I bez sensu, żeby teraz expił. No właśnie. Okej. To mamy Pokeball. Dobrze. Na Kofinga nie zmieniajmy. W sumie Kadabra też ma już spory level. Dosyć ją przeekspiliśmy. Może tak zrobimy. Okej. Niech tak ekspią po kolei. Dobra, czy teraz mogę się tutaj cofnąć? Znaczy tutaj jeszcze był gdzieś jakiś Pokeball. Nie wiem, czy chyba na końcu był. Czy już nic nie ma? Jest. Okej. Tylko jak się do niego dostać? Może tak, o. I do góry. Super, mamy. I do góry. Okej, i teraz tutaj zejdziemy na dół. Zobaczymy.
Może to będzie silniejszy atak? Au. Może jednak nie. Podpalmy go. Okej. Dobra, czyli teraz mogę tu coś... Tutaj muszę iść. Jest tu. Tutaj, okej. Dawno Charmeleonem nie walczyłem. Więc mamy okazję go trochę poużywać. Świetnie. Ojeju. Dobra, jeszcze raz, znowu muszę tam wejść. Okej, tutaj Pokeball. I użyjmy pazura. A, wysadził się sam. No to użyjemy kadabry. I psychicznych. Okej. To możemy z powrotem lecieć do góry. Teraz tutaj. Okej. Tu, tu i teraz tak. O, tutaj byłem. To zobaczymy z jednym.
Teraz drugim. Okej. Wizja. No. A, z teleportacji. Tak mi się nie przyda teleportacja. Teraz z tobą zawalczę. I świetnie pokonani. Zaraz mogę wrócić do Poké Center, żeby sobie leczyć Pokemony na Giovanniego. Dobra. Leczu, leczu. Dzięki. Co? W takim razie idziemy do tutaj. A nie mam nic, żadnego ataku wodnego, żeby nauczyć. Może Vaporeona. Puls wodny mamy. Nauczmy. Tak, nic więcej nie masz. Dobra. Na czwarte. Ja sobie zapiszę. Co, Giovanni? No, muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem. Zespół R łapie Pokemony z całego świata. Są ważnymi narzędziami nakręcającymi nasze przestępczy interes. Jestem przywódcą grupy Giovanni. Za twoją ciekawość zostaniesz srogo ukarany. A może ja chciałem tylko dołączyć do was w końcu? W końcu jeden chciał mnie zrekrutować.
Giovanni wysłał Onixa. Nie zmieniamy. O, nie zmieniamy. No i super. Widzę, że szczególnie troskliwie trenujesz Pokemony. Dziecko takie jak ty nigdy nie zrozumie, co chce osiągnąć. Ruszam. Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy. No i się spotkamy, Giovanni. No i okej. W takim razie my już mamy tutaj wszystko. Możemy wyjść z tej nory w sumie. Inaczej tego nazwać nie idzie jak nora. Tak, w sumie mogę nakupić żetonów. Mogę w sumie nakupić żetonów i 500 żetonów, okej. Ciekawe, ile tu kosztują Pokemony. Jakie etui? Dobra, może ktoś mi tu da. Co, nikt mi nie chce. No, ale jakie etui? Skąd mam czasem te etui? Witaj, w budynku obok możesz wymienić żetony na wspaniałe nagrody. No dobra. No chcę przykładowo 50, ale nie może tu. No, dobra. Skoro nie mogę grać, to nie gram. A tu są... Okej. To nic nie ma w takim razie. Nie pamiętam, jak to się grało, żeby skąd zrobić w ogóle te etui. To co? No w takim razie jeszcze idziemy do kolejnego miasta. To chyba do Lavender Town, bo chyba to dostałem w końcu wizjer.
Przypominacz, klucz, skaner, tak. Więc teraz będziemy musieli się kierować do Lavender Town. Co to mamy przypominać? Giovanni. Może sobie kiedyś przypominam. Okej. A teraz się kierujmy w końcu do tego Lavender Town. Czy tu mogę też zawalczyć? Bo też bym mógł tu w sumie zagrać. No, pomyślę, pomyślę. Może jak szybko zrobię Lavender Town, to później tutaj wrócimy w kolejnym odcinku. A my już jesteśmy w Lavender Town. Więc co? Ja bym się tutaj z wami chyba już pożegnał. Taki trochę krótszy odcinek. Pokonaliśmy zespół R, więc w kolejnym odcinku myślę, że zrobimy wieżyczkę. Wieżyczka nie jest zbyt długa, więc może jeszcze zaś wrócimy do tego właśnie tam trenera z walczącymi Pokemonami. Co ma, więc co? Ja dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie o komentowaniu, subskrybowaniu, lajkowaniu i się widzimy w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć. No i cześć.